No jest karaś. Jest karaś. Pięknie. Żeby się nie zaplątał w płetwę, bo one mają ostre płetwy. Piękny karasek.
O, i chyba będzie ryba na metodzie. Jest ryba. Piękny leszczyk. Jak na tą wodę. Piękny leszczyk. Zebrał. Na waftersika fluo. No robi się ciekawie. Robi się ciekawie.
O kurwa. Coś nie to. A tu wystawia. Jest ryba. Jest ryba. Jest ryba. A co to za ryba? A to jest karaś. Fajny karasek. Kurczę, na suma idealne by było. Na suma idealne. Trochę kukurydzy zostało. Jeszcze posiedzę z godzinę i uciekam. Coś jest nie tak ze spławikiem. Zszedł stoper.
Fajna zabawa. Tu jak ryba podejdzie, to jest zabawa. Tylko trzeba wyczekać. Woda jest specyficzna, dlatego trzeba być czujnym. Nie zrażać się. O, jakie branie. Trzeba być cierpliwym, czekać, zmieniać przynęty i obserwować wodę.